Witam wszystkich w kolejnym nagraniu. Dzisiaj kolejny materiał. Tym razem będzie to dzień jedzenia, tak jak prosiliście w komentarzach, żebym pokazał, jak wygląda taki dzień jedzenia u mnie na masie i ogólnie jak spędzam właśnie, jak to u mnie wygląda od rana do wieczora. Standardowa procedura od rana, czyli cardio, już właśnie sobie tutaj kręcę. trzydzieści minut, obecnie jest to na masie. Nie powiem, bo się nie chce okrutnie, ale wiem, że no trzeba robić. Jak odpuszczę to cardio na masie, no to już w ogóle będzie i tragedia z kondycją, i z formą. Także robię codziennie trzydzieści minut na ten moment. Eee, czy coś piję przed cardio? Nie. Po prostu wstaję, ogarniam się, yy, piję sobie a, kawę, żeby się obudzić, posiedzę piętnaście dwadzieścia minut, no i siadam na rowerek. Potem od razu po cardio robię sobie śniadanie, ale to już zobaczycie. No i tak to wygląda. Tutaj w tle akurat dzisiaj leci, już Wam pokazuję, Stranger Things. Już oglądałem całe, ale bardzo dawno. Już zapomniałem, o co tam chodzi. Także od nowa sobie oglądam, żeby ten czas jakoś lepiej leciał. Ale akurat już trzeci sezon. Pewnie większość zna, ale jakby ktoś nie znał, to bardzo polecam. Fajny serial. Jeżeli ktoś zna jakieś też fajne, może w komentarzu napisać. Tylko muszą być wciągające. Jakby były właśnie coś tego pokroju, no to jeszcze lepiej. Ja już właśnie sobie skończyłem cardio i przygotowuję pierwszy posiłek, śniadanie. Będzie to pięć całych jaj plus kajzerka. Lekko przyprawiam solą te jaja i dodaję sobie aromat bekonowy. Większość pewnie już zna, bo dosyć często już się kończy. Już się kończy, to musimy z butli polać. Zawsze dodaję przed, ma ten lepszy smak aromat niż po dodaniu. Jeszcze tutaj odpowiem na pytanie, bo ostatnio mi klient zadał, podopieczny zadał yy, pytanie, co zrobić, bo z jednego jajka mu wypadły dwa żółtka. Jak ci wypadły z jednego jajka dwa żółtka, no to masz pecha i musisz to policzyć jako dwa po prostu.
Bo to e, po prostu jest w tym jajku jest mniej białka, ale żółtka jest więcej. No i jakbyś to rzucił na wagę, odmierzył, to masz normalnie liczone jako dwa żółtka, także no to tak w ramach wyjaśnienia, jeżeli komuś by z jednego jajka wypadły dwa żółtka, no ale znowu, znowu z drugiej strony masz, jesteś bardziej oszczędny. No, także widzicie, jak na prosto wygląda ta jajecznica i zaraz jak się zrobi, rzucę sobie to na talerz i Wam pokażę, jak to wygląda. Śniadanie już mam gotowe. Jeszcze raz przypomnę, pięć całych jaj plus jedna kajzerka. Ta kajzerka chyba waży siedemdziesiąt gramów. I suplementacja do tego. Zawsze sobie suplementację dzielę na piętnaście dni do przodu, do trzech pillboxów po pięć dni. Co tutaj jest? Nie wiem, pewnie coś pominę, ale totalne podstawy. Omega, witamina C, kurkumina z piperyną, magnez, witamina B, D, D trzy plus K dwa i chyba tyle. I chyba tyle. Tu jest jeszcze antybiotyk. Nie antybiotyk, tylko lek na jelita. I chyba tyle tu jest wszystkiego. No. Także zabieram się za jedzenie. No i tak właśnie zaczyna się dzień na masie. Dobrze, czas na kolejny posiłek. Posiłek przedtreningowy. Jest to dwieście pięćdziesiąt gramów gotowanego kurczaka, pięćdziesiąt gramów ryżu oraz ogórek kiszony. Możesz tutaj pokazać z bliska, jak to wygląda. Wszystko z wody, nic specjalnego. Dodatkowo ko-, kotlin oczywiście, żeby to nie było takie suche. Oraz, e, sos chili słodki. Też bardzo lubię, z Lidla, jakby ktoś pita-, pytał, ale już go chyba pokazywałem w jednym materiale. Też troszkę. Chociaż on ma bardzo dobre makro, bo sto sześćdziesiąt kalorii na sto mililitrów, także bez tragedii. No i dodatkowo to wszystko będzie, e, przyprawione hormonem, bo tak, nie wiem, wspominałem czy nie wspominałem, biorę przed treningiem i po treningu. No, posiłek troszkę mniejszy, ale od, od dłuższego czasu zacząłem właśnie tak jeść, że ten posiłek przedtreningowy jest mniejszy. Dlaczego? Bo po prostu lepiej mi się ćwiczy, nic nie leży na żołądku i nie muszę czekać tam półtorej, dwie godziny, żeby iść na trening, tylko dosłownie zjem to, od razu się pakuję, jadę, nie wiem, za czterdzieści minut będę na siłowni, już spokojnie mogę sobie ćwiczyć bez żadnego tam jakiegoś dyskomfortu, yy, i problemów jakichś tam gastrycznych. Także klasycznie jem, no i lecę na trening.
Ja już wróciłem z treningu, na spokojnie skończyłem trening, przyjechałem, nic po treningu nie piję, oprócz intra-workoutu. Podczas treningu było wypite, nie pokazałem, dziesięć gramów glutaminy, dziesięć gramów E A A, dziesięć gramów kreatyny i tyle, i tyle. I saszetka Bolero, żeby to lepiej smakowało. No i teraz sobie przyjechałem do domu, minęło gdzieś właśnie te trzydzieści minut, tak plus minus. I tutaj jest posiłek przedtreningowy. Może nie wygląda zbyt ładnie, ale jest to kleik, mąka, czyli mąka ryżowa. Ja robię to w ten sposób, już to pokazywałem, że daję mąkę, izolat, zalewam wodą, odrobina gumy ksantanowej, żeby to było troszkę bardziej gęste, ale naprawdę odrobina, maks jeden gram. I wszystko leci do mikrofali. Widzicie, później daję sobie to do lodówki i wychodzi z tego taki sztywny pudding. I do tego również leci hormon przed treningiem, jak i po treningu. No i zabieram się, aha, bo nie powiedziałem ilości, sześćdziesiąt gram izolatu oraz sto gramów mąki, czyli osiemdziesiąt węgli. Tak wygląda posiłek potreningowy. Jak z każdym początkiem miesiąca właśnie dotarła do mnie paczka od sponsora z Ostrowitu i nie przedłużając, już Wam tutaj pokażę, co mi wpadło. Mam nadzieję, że otwieram z dobrej strony, ale chyba tak. W ogóle zobaczcie, jaka ta paczka jest duża. Zobaczymy, czy wypchana folią, czy coś tu w środku jest. Okej. Jednak folia. Nie no, dobra. Jest tak. Białko, peanut butter, koncentrat. Raz. Koncentrat dwa, ale to jest smak cappuccino. Nie testowałem obu, także coś nowego. Izolat, ciastko, wa-, y, wafel, czekolada, wanilia wafel. Tego nie testowałem, także sobie też spróbuję. Czekolada wafel, izolat, trzy, cztery, czekolada, pięć, czekolada wafel, sześć, ee, to są owoce leśne, tego też nie próbowałem. Taki troszkę inny smak dla przełamania, żeby nie było wszystko mulące. Widzicie, jest spory zapas białka, ale na tym nie koniec. sześć czy siedem, już nie pamiętam, chyba siedem. Znowu czekolada wafel.
I do troszkę mniejszych suplementów sobie teraz przejdziemy. Glutamina cytrynowa. Stosuję glutaminę. Omega. Betaina H C L. Betaina H C L to jest nowy suplement w Ostrowicie. Wcześniej tego nie było. Także zamówiłem sobie. Przy sporej ilości białka się przydaje. Kurkumina z piperyną. Raz. Koenzym Q dziesięć. I jeszcze raz kurkumina z piperyną. No, także widzicie wszystko. A nie, jeszcze nie, nie, coś tu jest jeszcze. A, kompleks witaminy B. To ze względu na jelita cały czas jest suplementowane. No, także widzicie, trochę tego jest. Głównie to jest białko, no bo najwię-, najbardziej, najwięcej mi tego schodzi. Yy, w zasadzie tu jest tych izolatów raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Yy, czyli to jest cztery, siedem razy siedem, yy, cztery dziewięćset, tak? cztery przecinek dziewięć kilograma plus jeszcze tutaj koncentraty tysiąc osiemset, cztery, pięć, sześć, siedem, no siedem kilogramów białka. Na miesiąc może starczy, także dziękuję jeszcze raz tutaj firmie Ostrovit za paczkę, jak co miesiąc. Jak zwykle postaram się ją zużytkować, spożytkować w jak najlepszy sposób, żeby były przyrosty na tej masie. Dziękuję i przypominam, że z kodem Wojtek dziesięć macie dziesięć procent zniżki na cały asortyment. A asortyment jest bardzo naprawdę szeroki, dużo jest tych produktów, jakość jest bardzo dobra, jak i również smaki. Oprócz biszkoptu. Nie będę tutaj ściemniał, powiem, że biszkopt mi nie pasuje, także biszkoptu nie zamawiajcie, ale reszta smaków jest naprawdę super. Także zapraszam do zakupu i pozdrawiam. Trzy godziny minęły, czas na kolejny posiłek. Będzie to pięćdziesiąt gramów ryżu, dwieście pięćdziesiąt gramów kurczaka oraz ogórek kiszony, czyli tak jak w poprzednim, ale tutaj węglowodanów mam więcej, bo tu już jest osiemdziesiąt, a nie chce mi się, nie mam wafli. Normalnie bym to dobił waflami ryżowymi, ale wafli nie mam, dlatego zrobię sobie płatki ziemniaczane. Już kiedyś je pokazywałem. Firma Kolpol. Można dostać na Allegro. Jak je robię? Chociaż to jest banalnie proste. Odrobinę daję wegety, przyprawy, ok. Wsypuję pięćdziesiąt gramów płatków. Jeszcze, jeszcze.
O, idealnie. Ok. Łyżka. I wlewam tutaj na pięćdziesiąt gram płatków, ja daję dwieście pięćdziesiąt wody. dwieście pięćdziesiąt. Dobra. I mieszam. Mieszam sobie to. A, jeszcze pokażę Wam Game Changera, że będzie jeszcze lepsze. Chwileczkę, tylko sobie wezmę. O. Funky Flavors Grilled Cheese. siedem, mniej więcej. I mieszamy. Widzicie, już się taka konsystencja robi gęsta. No już w zasadzie jest gotowe. W ogóle fajna opcja, nie? Ja to już powtarzałem, ale może ktoś ogląda pierwszy raz. Jeżeli ktoś lubi ziemniaki, pire, a nie chce mu się robić ich, to właśnie te płatki są spoko. No i ile mi to zajęło? Dwie minuty. Już jest gotowe. A, dam to na ryż. Zrobię sobie takiego miksa. I tak się to wszystko w żołądku wymiesza. O, cyk. No i tutaj mam osiemdziesiąt gramów węgli. Tak. Dokładnie. Sorry, ale muszę to zrobić. I jeszcze do tego damy jakiś sos. Chwila. Damy jakiś sos. Nie pokazuj lodówki, bo mogą tu zobaczyć to, co nie, nie wypada. Damy ponownie sos słodki chili, odrobina. Nie leję tego pół butelki. I barbecue, chorizo, roleski. Też tak odrobinę, tylko żeby dosłownie było to pokapane. To jest dosyć ostry jak dla mnie. I tak się to prezentuje. Idziemy jeść. Dobrze, a więc czas na ostatni posiłek. Jak widzicie, mam przed sobą sushi, dokładnie sześćdziesiąt kawałków. No tak, teraz znajduję się w okresie masowym i nie mam problemu, jeżeli chcę, to po prostu jest okazja czy coś w tym stylu. Chociaż dzisiaj nie ma żadnej okazji, <laughs> no ale mi i Natalii zachciało się sushi, no to zamówiliśmy sushi.
Więc nie mam z tym problemu, żeby zjeść, ale też żeby tutaj nie naśladowali mnie moi podopieczni lub inne osoby, że no, Wojtek je, trener je, no to ja też sobie tak jem, bo on mówi, że to jest dobre. Słuchajcie, u mnie jest taka różnica, że po pierwsze, ile ja bym na masie nie przytył, do jakiego poziomu tłuszczu bym yy, po prostu nie doszedł, to i tak wiem, że to zredukuję, tak czy siak. Yy, a robię to dlatego, yy, bo po prostu raz, żeby troszkę tą formę, no nie wiem, nie chcę, nie chcę powiedzieć, żeby zatracić, ale no troszkę powiedzmy nabrać na siebie yy, i po prostu przechodzić w okres redukcyjny z takim, z taką chęcią, tak? Bo jeżeli ja będę cały czas głodny, będę cały czas jadł yy, jałowo i wejdę z ssaniem, z przepałem w redukcję, no to to będzie masakra, tak? Ja muszę mieć taki stan, że już mnie będzie nosiło, żebym przeszedł na tą redukcję yy, i wtedy to będzie, będzie mi to sprawiało przyjemność, tak? A jeżeli ja będę głodny i od razu wchodzę w redukcję z głodem i z takim niedosytem, no to sami wiecie, jak to się kończy, to będzie ciężkie, nie? Dlatego sushi, sześćdziesiąt kawałków, Natalia zje pewnie pięćdziesiąt, ja zjem dziesięć. <laughs> Nie no, pewnie zjemy tak po połowie, to też możesz to pokazać z bliska. To nie są też jakieś, to są te, tu jest dużo też tych małych kawałków. Ogólnie sushi to taki mój ulubiony cheat, w zasadzie też taki najzdrowszy. Kto lubi sushi, to teraz pisze w komentarzu lubię sushi, jeżeli też jest taki, takiego zdania. No jeszcze steki, steki też są spoko. No, także tak to właśnie wygląda. Dzisiaj były też ciężkie nogi, także będzie przepalone. No, pójdzie w mięso. Jemy. No, tak to wygląda z bliska, bo przedtem nie zdjąłem plastiku. Jeżeli ktoś by szukał dobrego sushi w Warszawie, w dobrej cenie, przystępnej, to jak najbardziej polecam Masami, Masami Sushi. No, niestety żadnego kodu rabatowego nie mam, ale i tak jest, jak na Warszawę, to tanio i smacznie. No a więc y, tak właśnie wygląda taki u mnie przykładowy dzień jedzenia aktualnie w okresie masowym. E, jak ktoś mógł zauważyć lub nie, tych posiłków teraz jest pięć. Dlaczego pięć? Już tłumaczę. E, zawsze jadłem sześć, nawet na redukcji przez pewien, przez moment jadłem siedem, ale teraz jem pięć. Dlaczego? Bo po prostu dłużej śpię. Tak, wcześniej na redukcji spałem po cztery pięć godzin, wstawałem piąta, szósta rano. No to wiadomo, że tych posiłków wolałem zjeść więcej, a, a żeby były mniejsze, a więcej. A teraz nie chcę się spieszyć, pchać na siłę gdzieś co dwie godziny. Także na spokojnie sobie wstanę, zrobię cardio, to już jest ta godzina dziewiąta i potem już do wieczora fajnie się wyrabiam z tymi pięcioma posiłkami, więc dlatego właśnie pięć. Tutaj na dole Wam wyskoczy makro, jakie aktualnie jest, nie uwzględniając tego sushi, które było oczywiście na noc.
No i tak to wygląda. Jeżeli ktoś tam pewnie, jeżeli ktoś pytał o suplementację zaawansowaną, to zmian żadnych nie ma. Dalej jest to pięćset miligramów tygodniowo testosteronu oraz trzysta miligramów primy. No i leci hormon, hormon sześć sześćdziesiąt sześć. Rozbijam to na trzy trzydzieści trzy przed treningiem i trzy trzydzieści trzy po treningu. Hormon stosuję z Imperiala, środki z Androchemu, jeżeli ktoś by był ciekaw. O, z obu jestem zadowolony. Peptydy też również te dwie firmy na przemian, zależy co mam pod ręką. No i tak to wygląda. Waga, waga na ten moment na czczo dzisiaj pokazała sto pięć i pół kilograma, <laughs> także już dosyć solidnie. Ale widzę, że na początku tak napuchłem wodą. Twarz dosłownie miałem jak balon, a teraz już nawet jak widać, pewnie kto ogląda, to już ta twarz nie jest taka popuchnięta jak na początku, bo to był taki efekt właśnie taki balona. No i jakby to zaczęło, widzę, się utwardzać, ubijać, także spoko. Kończę trzeci tydzień masy, jeszcze na pewno z minimum pięć sześć tygodni. No i zobaczymy, co się uda, co się uda tam dobudować. Dodam jeszcze, że a propos właśnie tej retencji wody, to głównie ta retencja to było takie wypełnienie, tak, dużo poszło w twarz, bo nie powiem, ale forma, forma jest nadal przyzwoita. Forma jest nadal przyzwoita, widzę, że ta skóra jest cienka, nie, nie są, nie jest, nie jest to taki tłuszcz. Pewnie ktoś wie, o czym mówię, to jest, jeżeli tłuszcz jest, to czuć takie granulki, jest twarda skóra i ogólnie to jest takie zbite, a u mnie to jest wszystko takie wodniste, tak? Także to jest na pewno plus. No ale tak jak mówię, nie, na tej masie nie, nie przywiązuję jakiejś mega uwagi do formy, żeby patrzeć na formę, bo zawsze tak robiłem każdą masę, że patrzyłem na tą formę, formę, a później jak przyszło redukować, to sobie biłem w czoło, czemu nie budowałem masy, jak są braki, tak? Bo patrzyłem na formę. No, jak będziemy patrzeć cały rok na formę, to w takim wypadku nic niestety nie zbudujemy i będziemy wyglądać cały czas tak samo, a tą sylwetkę trzeba poprawiać, tak? Także dziękuję, jeżeli ktoś dotrwał do końca materiału. Hmm, oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału. Łapka w, w górę, łapka w dół, jeżeli się nie podobało. Jeżeli się nie podobało, to napiszcie dlaczego. Targi F I W E, nie wiem, czy ten materiał będzie przed F I W E, chyba będzie przed F I W E, także pojawi się na stoisku Bad Irona na targach F I W E, także zapraszam. Na pewno będę w sobotę czy w niedzielę, to jeszcze się okaże. No i co, komentujcie, dawajcie propozycje, jeżeli coś niejasne, to też pytajcie i widzimy się w kolejnym materiale. Dzięki, pozdrawiam.